Wyobraź sobie, że twój ród, że jesteś sumą swoich przodków i oni mają doświadczenia, historie i mają też dla ciebie dary. I teraz jesteś liściem na wielkim drzewie, wielkim drzewie życia i przez to drzewo płynie do ciebie zasilenie.
Na brzozie.
Tak, na brzozie. Jesteś, jesteś po prostu częścią pięknej, wspaniałej brzozy.
Mhm.
I teraz, jeżeli ty się odcinasz od tego, czego nie chcesz, a każdy z nas ma w życiu coś takiego, czego patrzy na swoją rodzinę i mówi, o jedy, tylko nie to, więc to jest normalne.
Mhm. Tak.
Ale jeżeli się odcinasz od tego, to co się dzieje z liściem, który spada z drzewa, odcięty? On usycha.
Mm.
I cała moc ustawień polega na tym, że ty możesz oddać przodkom to, co ci nie służy. Aho!
Poczekaj.
<laughs> Aż mam ciary!
Grubo. Stefan, No. weźmiesz tu zapalisz to czerwone?
Bo duszki do nas gadają. <laughs> Dzieje się, przodkowie, no to jest, tak, to jest, wiesz, nie dziwi mnie to.
No, bez kitu, tak. Tak, tak, w ogóle ja tego nie kwestionuję.
Ja miałam takie ustawienia, że zgasły światła w momencie takim mocnym ustawienia w całej wsi i w momencie uzdrowienia zapaliły się w, ca- w całej wsi, nie tylko w moim domu.